Most nie jest duży, bo i płynąca pod nim Wisa to niewielka rzeka, ale dla mieszkańców kilku miejscowości w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego ma znaczenie ogromne i przeprawa została już oficjalnie otwarta. Inwestycja, której wartość wyniosła 1 800 000 złotych, dzięki staraniom samorządów powiatu grajewskiego i gminy Radziłów w całości została sfinansowana z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Historycznie to myśmy tutaj starali się pozyskać środki finansowe z programu czy z pomocy, jeśli chodzi o tereny zalewowe, i powstała komisja, która w 2017 orzekła, że należy przyznać taką pomoc finansową, bo w pierwszym jakby tutaj rozdaniu zrobiliśmy drogę, która była potrzebna, która jest tuż zlokalizowana przy moście, którą też zalewały tutaj przybrzeżne czy rzeka. Tak samo i most. Stan techniczny tego mostu był w stanie opłakalnym i żeśmy pozyskali środki finansowe i to chciałbym powiedzieć, że pierwsza taka inwestycja 100% pokryta z środków rządowych.
Most łączy drogę gminną i powiatową, ma duże znaczenie dla mieszkańców, ale też turystyczne.
No przede wszystkim jest to połączenie dwóch dróg, drogi gminnej i drogi powiatowej. A to zostało zrealizowane z programu rządowego. Praktycznie 4 lata poszukiwaliśmy środków. Wspólna inwestycja z powiatem grajewskim.
W uroczystości wziął udział Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego, wojewoda Bohdan Paszkowski i wiceminister edukacji Dariusz Piontkowski.
Wszyscy wiemy, mosty łączą, a nie dzielą i możemy być z tego bardzo szczęśliwi dzisiaj. Nadrabiamy zaległości, można powiedzieć. W tym miejscu był most drewniany, zużyty, który groził zawaleniem i była konieczność budowy nowego mostu i starostwo łącznie z gminą ten most wykonało z pieniędzy, można powiedzieć 100% dofinansowania z budżetu państwa i wreszcie po wielu, wielu latach ten most służy dla mieszkańców. Łączy dwie miejscowości, łączy pola uprawne, łączy łąki dla mieszkańców i na pewno mieszkańcy z tego faktu są zadowoleni. I ponieważ są zadowoleni, to władza też jest zadowolona. Cieszymy się, że takie inwestycje trafiają właśnie do tych mniejszych miejscowości, gdzie można powiedzieć nigdy nie było tu nowoczesności, zawsze była potrzeba budowy dróg, budowy mostów.
Cieszę się, że także tu w gminie Radziłów mieszkańcy korzystają ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i że pomaga on w bezpiecznym dotarciu do pól i do kolejnych miejscowości.
Bez mostu w Czachach mieszkańcy kilku miejscowości musieliby nakładać po kilka kilometrów, aby dostać się na swoje pola.
Ten most był potrzebny, oczekiwany. Przez lata był tylko takie bieżące remonty były przeprowadzane. Będąc wójtem od 90 roku udało mi się na tej rzece zrobić dwa mosty na terenie naszej gminy. Trzeci most to właśnie pozostał, który był w gestii jakby powiatu i powiat wiadomo, że boryka się z problemami finansowymi i ten most przez wiele lat nie udało się jakby wykonać tak dogłębnie, żeby służył mieszkańcom przez wiele lat. I dzięki środkom Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnym udało się te inwestycje zrealizować. Cieszę się bardzo, bo to jest most bardzo ważny dla mieszkańców wsi Okrasin, Łoja Wissa, Czachy, bo łączy jakby te dwie miejscowości, ale również daje możliwość dojazdu dla rolników na pola i łąki, a również to jest most, który jest w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego. Tutaj przyjeżdża wielu turystów, podziwiając te piękne okolice.
Stuletnia drewniana konstrukcja miała swój urok, ale należał się jej już od dawna gruntowny remont. Dlatego inwestycja cieszy przede wszystkim mieszkańców okolicznych miejscowości.
Most był stary, zabytkowy, <laughs> znaczy zabytkowy, ponad stuletni. Należał mu się remont, ruch się zwiększał cały czas tutaj mamy jednak to są nasze drzwi na nasze łąki, że tak powiem. Także korzystają z tego nie tylko mieszkańcy Czach czy Łoi, ale korzystają z tego mieszkańcy okolicznych wiosek. Także ta inwestycja była naprawdę bardzo ważna dla nas i czujemy się tacy dowartościowani, że może most nieduży, rzeka niewielka, ale inwestycja dla nas ogromna.
Większym czynnikiem to było strach przyjechać, bo ten most cały chodził. A teraz no widać, że już można będzie i jeździć i przyczepami i wszystkim. Nie?
Trzy razy był remontowany, ale ja od takiego i do tego, to już nie myślałem, że on się zmieni kiedyś. Tylko liczyłem, że już na takim samym się zostanie, jak jest, a jednak się zmieniło. No toż nieporównanie. Już to można było nogę teraz łamać, no ale trudno, takie czasy mamy, nic innego nie zrobimy. <laughs>
W maju tego roku podpisano umowę na wykonanie zadania z konsorcjum firm Przedsiębiorstwo Budownictwa Komunikacyjnego Mostar Spółka z o.o., lider projektu, oraz Ekodrom Spółka z o.o., partner projektu. I w terminie prace zostały zakończone. Jak mówili mieszkańcy, to prezent na pokolenia. Powiat otrzymał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w wysokości 1 800 000 złotych.